Dzień dobry, witam ponownie. Omawiam dzisiaj dla mnie wielki temat, bo naprawdę jest to temat podstawa całej mojej pracy i dlaczego uważam, że ta praca terapii masażem łona jest tak ogromnie przemieniająca. Praca z ciałem jest bardzo mocna i tak jak widzimy w efektach innych terapii z ciałem, ciało wie, czego pragnie i jest tak gotowe się spontanicznie uzdrawiać. Nasze ciała są tak inteligentne, one wiedzą, czego one potrzebują, że często sama terapia z ciałem, tak jak widzimy w fizjoterapii, czy w masażu, czy w refleksologii, nasze ciało zyska od tej terapii to, czego potrzebuje i już widzimy po pierwszych sesjach olbrzymie efekty. Tak samo działa terapia masażem łona, ale terapia masażem łona, to znaczy ten cały masaż, który jest przeprowadzany specyficznie we wszystkich częściach pleców, pupy, kręgosłupa, brzucha, przepony, zapomniałam jak się nazywa po polsku, przepona, wszystkie części jelit, wszystkich organów i oczywiście przestrzeń łona poniżej pępka. Te wszystkie części nasze ciała, które typowy masaż nigdy nie dotyka, są to części ciała, gdzie w chińskiej medycynie tysiące lat temu zaobserwowali, że w tych częściach ciała się wszystkie nasze emocje gromadzą. Jest to luźnie związane z frekwencją energii, frekwencją rezonansu, wibracji, w której nasze ciało drży w naturalnym stanie. I kiedy energia u kogoś jest bardzo wysoka, to energie mogą drżyć 700, 800, 900, 1000 Hz wysoko, bardzo wysoko. To są osoby otwarte, optymistyczne, takie przygodne, miłe, takie bardzo lekkie, takie osoby, co jak je spotykamy, to aż pragniemy z taką osobą być. To jest osoba, która wibruje bardzo wysoko. A jak mamy dużo zakotwiczonego bólu, lęku, ciemni, niewypowiedzianych prawd, jeżeli jesteśmy przytłoczone życiem, to nasza frekwencja, ten rezonans naszego ciała spada, spada, spada w dół I jak wchodzimy w te takie ciemniejsze i kolory, i takie bardziej ciężkie energie, to frekwencja tego rezonansu idzie znacznie w dół, więc zamiast 700, 800, 900, 1000 to mamy 30, 40, 50, 60 i to są osoby, które noszą w sobie ciężar. To są osoby, które są ciemne, są zamknięte, ich działanie w życiu jest spowolnione, nie potrafią osiągać z takim samym sukcesem co inni. Rozmowy z nimi często są oparte na trudach, na narzekaniu. My wszyscy znamy taką osobę. Więc rozmowa o frekwencji energii osoby, czy wierzysz w energię, czy nie, to naprawdę nie ma znaczenia. Wszyscy wiemy, jakie jest to uczucie, jak energia w pokoju jest wysoka, cudowna, taka lekka, miła, fajna, sympatyczna, a później znamy tą emocję, to uczucie, jak wchodzi osoba i ta cała energia opada. Ta rozmowa dzisiaj jest na temat, tak jak powiedziałam, podstawy mojej terapii, to jest cień ludzkiej psychiki. Więc jestem akademicko wyszkolona w kierunkach psychologii, neuronauki, psychoterapii, bardziej konwencjonalne psychiatryczne podejścia do zdrowia umysłu i emocji. Ale jednak w latach 70. Jung przedstawił... 70.? Może 50.? Nie pamiętam, ale Jung przedstawił pracę z cieniem, gdzie zaczął opisywać te bardziej ciemne części jego psychiki i tak naprawdę on był ojcem podejścia teoretycznego, że możemy albo tyle samo, albo więcej wyciągnąć z naszych cieni, niż możemy z naszego działania na co dzień, z naszego charakteru, z naszej osobowości, z tego, kim jesteśmy na co dzień. Tak naprawdę nasze cienie to jest część naszej psychiki, której nie potrafimy zaobserwować do czasu, co ten cień nie jest rzucony na drugą osobę. Więc jeżeli ja walczę z niską samooceną, to mogę zrozumieć, że mam niską samoocenę, ale cień, który rzucam na drugą osobę, to jest cień zazdrości. Więc Zazdrość moja, mi może się w głowie zakodować, że zazdrość moja jest oparta na tym, że ta osoba nie daje mi poczucia bezpieczeństwa w relacji, czy ta osoba nie zachowuje się zgodnie z moimi oczekiwaniami, jak powinno się zachowywać w relacji. Ale ta zazdrość jest moim cieniem. A faktycznie pod tym cieniem to jest prawdziwy problem w tym wszystkim, że ja mam niską samoocenę i ja uważam, że jeżeli ta osoba się zbliży do innych osób, to polubi je bardziej i ode mnie odejdzie. Więc mamy mój charakter, powiedzmy nisko samoocena, ale cieniem w tym wszystkim to jest właśnie ta zazdrość. Praca z cieniem i jestem na co dzień teraz terapeutą specyficznie działającą z cieniem osoby, to jest to wchodzenie poza te bardziej widoczne warstwy osobowości. Praca z cieniem wyszukuje wszystkie części Twojej psychiki, które są schowane, są uciszone, są zignorowane, zostały jakby zakryte całym Twoim życiem, bo nasz cień to jest często, to są części nas, których się wstydzimy. To są części nasze najbardziej niemiłe. Cienie nasze to są nasze lęki, to są nasze zawstydzenia, to są nasze obwiniania. Jest to trudna rozmowa, bo zawsze ją przeprowadzam po angielsku i mam tą całą listę w głowie zakodowaną po angielsku. Guilt, fear, blame, shame. Więc poczucie winy, poczucie zażenowania, poczucie zawstydzenia, lęk, nasz wewnętrzny ból to są nasze cienie. Dlaczego my mówimy, że ta terapia z ciałem jest tak olbrzymie przemieniająca? Dlatego, że ona jest bardzo głęboko zakotwiczona w mojej praktyce w terapii z cieniem. Jak przychodzi kobieta do mnie, chcąc zajść w ciążę i omawia mi, że ona chce zajść w ciążę, że ona ma plany iść na in vitro, że to jest jedyny sposób, w jaki ona zajdzie w ciążę, a ja jej mówię, że jest to nieprawda, że sama przechodziłam in vitro i bardzo żałuję tej decyzji. Mam dwie piękne małe istoty właśnie z tej procedury, a gdybym wiedziała, jaki koszt ja poniosę psychicznie, fizycznie, Emocjonalnie po tej procedurze in vitro nigdy bym tego nie powtórzyła. Jak przychodzi do mnie taka kobieta i ja jej mówię, porozmawiajmy o tobie, porozmawiajmy o twoich emocjach, porozmawiajmy o twoich stresach. A ona na siłę próbuje przekształcić rozmowę, że nie, że to nie chodzi o nią, nie chodzi o jej emocje, tylko chodzi o jej zajście w ciążę. Ona ma 40 lat, ona musi zajść w ciążę. I w rozmowie powtarza, że ma 40 lat, że to już dla niej czas, że i ja słucham jako terapeuta cienia, jak ona powtarza często te 40 lat. I nagle ja się pytam, jakie masz emocje związane z tym wiekiem? I ona nawet nie zauważyła, ile razy ona powtarza, ile ma lat. Ja tutaj wykryłam cień. Ona powtarza, ile ma lat i nagle wychodzi na to, że całe jej życie karmiono ją wiadomością, że jeżeli kobieta nie urodzi dziecka we wcześniejszych latach życia, to kobieta jest nic nie warta. I to było subtelnie jej kodowane, kodowane, powtarzane. Społeczność jej pokazuje, że wszystkie jej koleżanki już mają dzieci, a nagle wychodzi zdanie, że ona całe życie bardzo się bała ciąży. Ona bardzo nie chciała zajść w ciążę. I mamy następny cień, że faktycznie ona całe życie karmiła swoje komórki wiadomością, że ona nie chce zajść w ciążę, a później nagle poznaje swojego partnera, bardzo szybko się za siebie pobrali. Teraz ona nagle próbuje zajść w ciążę i się dziwi, że ta ciąża nie zachodzi. Co jeszcze? Kobieta poroniła parę miesięcy temu i powtarza cały czas, że ona cały czas przeżywa tą stratę, tą stratę, tą stratę. I ja znowu widzę w tym cień. Ja mówię, stratę czego? No, stratę dziecka. No ale to jeszcze nie było dziecko. Jeżeli natura porania ciążę, to znaczy, że ten zarodek miał wady genetyczne i był nie do życia. No tak, ale to miało być dziecko i to się miało urodzić, ale i podpowiedziałam jej, że ona faktycznie w tej chwili przeżywa stratę czegoś, co sobie stworzyła w głowie, co to mogło być, ale wiemy, że natura wie lepiej. Wiemy, że natura nie dopuści do ciąży i do porodu dziecka, które jest tak genetycznie schorowane czy genetycznie wadliwe, że ono nie przeżyje albo będzie bardzo cierpiało. Poronienia są normalne. Tak, są smutne, ale są normalne, jeżeli ufamy naszemu ciału, jeżeli ufamy naturze, jeżeli ufamy swojemu cyklu, żeby w ogóle zajść w ciążę, to musimy też zaufać procesowi, gdzie nie dostajemy dokładnie to, czego oczekiwałyśmy, ale że ten proces też miał powód.
I nagle w rozmowie wychodzi, że poprzez to poronienie, bo ona tak emocjonalnie przeżywała tą stratę, że ona odeszła od swojej bardzo stresownej pracy. Ciekawe, następny cień. Opowiedz mi o swojej pracy. No, pracowałam na bardzo wysokim stanowisku, byłam pracoholikiem, były bardzo trudne dni, bardzo długie, zawsze byłam zaganiana, robiąc wszystko dla innych i nagle widzę następny cień. Powód, dla którego to poronienie musiało się zadziać, to dlatego, że to, że ty nie miałaś przestrzeni faktycznie w swoim życiu na to dziecko w tym momencie, zapracowana w nowym związku, niedawno po ślubie, nowe mieszkanie, wszystko nowe, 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 a w tych wysokich ilościach stresu nasze ciało nie potrafi się uziemić po to, żeby zaakceptować ciążę. Jak ciąża jest tak olbrzymim kosztem dla kobiety, dla jej ciała, to jest totalne wyjałowienie wszystkich jej zasobów odżywczych. Zawsze się na tym słowie zahaczam. To jest wyjałowienie wszystkich jej zasobów, to jest w 100% przekierowanie jej uwagi na tą istotę, która rośnie w niej, że jeżeli my nie przystąpimy do ciąży w stanie zrelaksowania, w stanie zaakceptowania, w stanie otwarcia się na ten nowy etap życia. Ja właśnie tak podchodziłam arogancko, że ja mogę przejść in vitro, urodzi mi się dziecko albo dwa i będę dalej kontynuowała swoim życiem tak, jakby się nic nie zmieniło. Po prostu będę sobie te małe dzieci brała ze sobą pod pachę jak psa i to było moje podejście. A przecież ja jestem z tych kierunków przeszkolona, tylko byłam tak pewna siebie i swojego działania, że myślałam, że nie, że te wszystkie problemy, trudy macierzyństwa, depresji poporodowej, traumy braku snu, że to wszystko, to jest coś, z czym się zmagają inne kobiety, ja sobie dam radę inaczej. I mój cień musiał mi pokazać na odwrót, bo miałam poród bardzo straumatyzowany, miałam połóg bardzo traumatyczny. I nagle w rozmowie z tą kobietą o niepłodności wychodzi, że ona emocjonalnie niesie na swoich barkach dosłownie ciężar całego świata. Ona ma nieprzepracowane emocje z dzieciństwa. Ona miała ojca alkoholika, który był bardzo niedobry dla rodziny i nadal te emocje w niej tkwią. Jej partner ma wszystkie swoje cienie z dzieciństwa nieprzepracowane, więc To brak ciąży, brak porodu dziecka może być energetycznie związany z jego traumą, co on ma nieprzepracowane. Ona miała styl życia totalnie nieprzygotowany na zaproszenie dziecka do siebie i ona na siłę chce pójść na in vitro i ja widzę dosłownie siebie w niej, a nagle jak zaczynamy rozmawiać na temat jej emocji, na temat jej traumy, na temat jej lęku, na temat jej bólu, jak zaczynamy rozmawiać na temat jej cienia psychiki, jej cieni psychiki, bo było ich wiele, to nagle powód tej niepłodności zaczyna nam się bardziej pokazywać. I to jest właśnie potęga pracy z cieniem. Więc pierwszy poziom nauki ze mną dla terapeutów to jest terapia masażem łona. Jest to całkowicie zewnętrzna praca, jest to masaż, który można obejrzeć i na mojej stronie powrotdolona.com, czy tutaj na YouTubie. Jest to praca, że jeżeli terapeuta nie chce wchodzić w uwalnianie traumy, w uwalnianie emocji, to nie musi. Można pozostać tylko i wyłącznie przy fizycznym masażu, który ma olbrzymie pozytywne skutki na całym systemie reprodukcji, regulowanie miesiączek, regulowanie bolesnych miesiączek, bolesnego współżycia, problemy z endometriozą, mięśniaki, cysty na jajnikach, więc praca jest bardzo skuteczna fizycznie. Ale jak zaczynamy tą pracę połączać z terapią z cieniem, co będzie drugi poziom nauki ze mną, właśnie przygotowania się, przystąpienia do pracy z emocjami, ale specyficznie pracy z cieniem, jest to powód, dla którego mówię, jest to terapia tak olbrzymia i tak przemieniająca, bo nie tylko patrzymy się na pozytywne efekty masażu na ciele, ale też bardzo głęboko wchodzimy w te wszystkie zakamarki emocjonalne, które dotychczas były totalnie zlekceważone, bo jest to cień, a my nie widzimy cienia do czasu, co światło nie padnie na niego i możemy zobaczyć, że o, coś faktycznie się tutaj dzieje, co ja odstawiłam, zignorowałam, zlekceważyłam, uciszyłam, zawstydziłam, nie rozmawiam na te tematy i tak długo jak jest cokolwiek w Twoim życiu, o czym nie rozmawiasz otwarcie, to Cię trzyma. To jest Twoje uwięzienie i ten cień dyktuje, jak Ty sterujesz się z dnia na dzień, jak Ty traktujesz innych ludzi, jak Twoje ciało odczuwa zdrowie, jak Twoje związki dają sobie radę czy nie. Jest to wszystko oparte na naszych cieniach. Dlatego jestem terapeutą cieni. Specyficznie wzięłam Wszystkie swoje dziesiątki lat, bo było pierwsze 10 lat na studiach, później następne 10 lat życia na całym świecie, więc z mnichami w Nepalu, z ekspertami w Indiach, całą południową Azję się uczyłam. Jak zaczęłam gromadzić te wszystkie informacje o ludzkiej psychice, to nagle mam do zaoferowania wyjątkową ilość informacji, co w większości szkołach nie nauczą. Po prostu jest to po pierwsze moja edukacja w tych tematach, ale po drugie edukacja z życia, gdzie teraz patrzymy się nie tylko <clears throat> na światło, nie tylko na to, co jest lekkie, łatwe, widoczne, ale też patrzymy się na tą ciemnię, na to czarne, na to straumatyzowane, na to ciężkie, na to obolałe. <clears throat> I łatwo jest nam powiedzieć, że o, ta osoba jest ciemna, ta osoba jest negatywna, ta osoba jest ciężka, niemiła. Mówiliśmy parę minut temu o tej wibracji, że wszyscy znamy ludzi w życiu, którzy wibrują bardzo nisko. To nie sztuka odrzucić tych ludzi, którzy wibrują nisko. Łatwo jest powiedzieć, o, ja sobie tylko życzę osoby, które wibrują wysoko, są zadowolone, mają przetworzone swoje bóle i tak dalej. Sztuka nasza jest w swoją przestrzeń zaakceptować wszystkich, nie w swoim świetle. Światło jest łatwe do pokochania. Sztuka jest zaakceptować wszystkich w swojej ciemni. Zaakceptować kogoś w tym, co go boli, w tym, co ma zawstydzone, w tym, czego się wstydzi podzielić, w tym wszystkim, co tak głęboko uciszył, że nawet nie pamięta, że ten ból niesie w sobie, w swoim ciele. I w tych sesjach terapii, moje sesje terapii trwają od 5 do 6 godzin i dlatego potrzebuję tylko 3, czasami 4 albo 5, żeby widzieć życiowo zmieniające przemiany. Dlatego ludzie, kobiety przylatują do mnie, do Meksyku, <clears throat> są tu tylko tydzień, a wylatują kompletnie inne niż przyleciały. Więc jest to bardzo intensywna terapia. Twoje zabiegi, <clears throat> coś mam w gardle i nie mam wody. <clears throat> Przepraszam. Twoje zabiegi terapii masażem łona nie muszą być takie długie. Mogą być godzinę albo półtorej godziny i możesz zadecydować pracować tylko w tej przestrzeni zewnętrznej, gdzie działa się specyficznie nad właśnie mięśniakami, cystami na jajnikach, endometriozą, problemach z zajściem w ciąży, problematyczne miesiączki, bóle przy miesiączce.
to można na tym pozostać. I na całym świecie takie terapie są bardzo poszukiwane. W niektórych krajach są one bardzo drogie. W krajach jak w Anglii czy w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych masaż łona z powodem zajścia w ciążę kosztuje 2 albo 3 razy tyle, co masaż zwykły. Ale jeżeli jesteś w jakimkolwiek stopniu powołana do pracy, <coughs> ostatni raz nagrywam bez wody. Przepraszam. Jeżeli jesteś w jakimkolwiek stopniu powołana do pracy właśnie z emocjami, z uwalnianiem traumy, z przetrzymaniem potężnej przestrzeni, gdzie ktoś ma prawo obok ciebie być całkowicie sobą, to praca z cieniem zaczyna się od Twojej pracy z Twoim cieniem, bo wszystkie je mamy. Wszystkie nosimy w sobie cienie naszej psychiki, które dyktują, czy my potrafimy działać na wysokiej wibracji w życiu, czy jesteśmy mocno zakotwiczone, zablokowane, jest nam trudno, jest nam ciężko, jest nam smutno, jest nam niemiło. Mamy kontrolę nad tą energią, nad tą wibracją i poprzez zanurzenie się w tych 4 dniach kursu ze mną, to nie jest tylko nauka terapii i wyjdziesz i jesteś tą samą osobą i po prostu w tej chwili potrafisz masować brzuszek i łono. Nie. Na tym kursie wszystkie Twoje cienie będą odkryte. I dlatego musisz być odważna, dlatego musisz być otwarta, bo musisz być przygotowana na to, że jeżeli wchodzisz na ten kurs zamknięta, zawstydzona, nadal usiłując pozostania na tym torze kobiecości, o którym mówiłam wczoraj, że przykazano Ci, że tak kobieta ma się zachować i przy tym pozostajemy, jeżeli to jest Twoje podejście, to to nie jest kurs dla Ciebie. Bo ja nie jestem typową kobietą i nie będę się w żadnym stopniu zachowywała tak, jak powinnam się zachowywać, tylko będę sobą, będę omawiała swoją prawdę, będę działała bez przeproszenia i jeżeli Ciebie takie działanie bez przeproszenia inspiruje, to zapraszam Cię do tej przestrzeni ze mną, bo jak jesteśmy wszystkie razem, poza swoimi blokadami, poza swoim zawstydzeniem, poza swoimi cieniami, to możemy przemienić cały świat. Ale jeżeli jedna z nas w grupie, dwie z nas w grupie cały czas będą siedziały w tym swoim ego, które omówię w następnym filmiku, ale będziemy cały czas siedziały w tych swoich cieniach, zawstydzeniu, przemilczeniu, zamknięciu. Cała energia, cała dynamika grupy się zmienia, tak jak na początku mówiłam. Więc ja nie potrzebuję, żebyś przychodziła w tą przestrzeń już na wysokiej wibracji, już przepracowane wszystkie traumy, już uleczony cały swój ból. Ja mam na to przestrzeń. Ja mam przestrzeń na to, by usiąść z Tobą jeden na jeden podczas tego kursu i porozmawiać o Twojej prawdzie, porozmawiać otwarcie o Twoich cieniach, wesprzeć Cię w tym, ale jestem ekspertem w stworzeniu przestrzeni, gdzie wszystkie bardzo szybko wejdziecie na to samo stanowisko i będziecie dla siebie nawzajem tym wsparciem, którego dotychczas w życiu nigdy nie miałaś. Zapraszam Cię w pełnej swojej prawdzie, z pełnym swoim cieniem, ze wszystkimi tymi częściami siebie, co zlekceważyłaś, uciszyłaś, schowałaś w cienie całe swoje życie, ze wszystkimi tymi częściami Ciebie zapraszam Cię, bo tylko jak ta cała ciemnia ujrzy światło dnia, to może ona się rozlać, odejść od Ciebie i wtedy wchodzisz na tą mega wysoką wibrację, gdzie stajesz w swojej potędze jako terapeuta, w swojej potędze jako uzdrowiciel, w swojej potędze jako kobieta i mówisz, ty, mówisz, jestem silna i mam przestrzeń na Ciebie, żebyś tutaj była, w jakiejkolwiek wibracji jesteś, w jakimkolwiek bólu, w jakimkolwiek lęku, w jakimkolwiek stopniu Twojego przepracowania, gdziekolwiek byś nie była, to mam na Ciebie przestrzeń. I ja właśnie w ten sposób mam na Ciebie przestrzeń, jeżeli jest nam zapisane spotkać się w listopadzie. Miłego dnia Ci życzę i do usłyszenia.